Cześć, tu Jake. To jest pierwszy odcinek specjalny, ale druga część. Skończyliśmy w tym miejscu i myślę, że przejdziemy sobie dalej, tak? Tak. O ile się mi to uda. Nikt nie powiedział, że nie można używać wody. Więc czemu by nie? Ta mapka, słyszałem, że jest trochę krótka. Następnym razem postaram się wybrać coś dłuższego, ale wiecie, szybko zauważyłem jakąś mapkę taką, przepraszam was, Mister Zagadka, tak sobie myślę, pełna zagadek pewnie, takie lubię, nie lubię mapek hardkorowych. Jednak okazało się, że to nie tak. I teraz tak, co my tutaj mamy? Czemu tu nic nie mamy? Dziwne. Połącz redstone odpowiednio. Tutaj dołącz albo nie. Ale naprawdę to jest dziwne. To wiecie co? Czemu my tego nie... Drzwi się otworzyły? Czy było otwarte? Jejciu. Chyba coś pomylili się organizatorzy tej mapy. Tak mi się właśnie wydaje. Wybierz jedną z dziur. Dziwne. Dziwnie to zabrzmiało. Stań na jednej wełnie i ją zniszcz. Na jednej wełnie. Tutaj jest jedna wełna. I gdzie nas to wprowadziło? O, skrzynka. Pusta. Ups. To po kolei wskakujemy. O, chyba wybrałem akurat dobrze. No dobra. To tak, ten odcinek się ukaże, a zanim się ukaże normalny ten odcinek, tu dało ci się, tylko że mnie tu już nie ma. Rozwiązałeś moje zagadki, ale ja byłem szybszy. To koniec. Koniec tej mapy? Dziwne. Dobra, ja sobie pójdę tam. Ale tak trochę. No trochę dziwne.
Jak to już koniec? O, jakie schody mamy, to może jednak żadnego końca nie ma. Wejdziemy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Sorry, jestem gapą po prostu. Cierpię. Tu, tu. Tak, już noc się zaczyna robić, a za chwilkę ja chyba gram na... Ta. Pewnie jest dalsza część tego escape'a. Bo przecież to tak szybko by się skończył. O, mamy coś. Charakterze jeden, ty. Jak ty się tutaj dostałeś? Hakerze. Heterze, matko boska. Jak się tu dostałeś? Subskrybuj, coś tam, coś tam. Na YouTube, ale nadal heterze. Czytałeś zasady? Ty nobie, ale i tak nas subskrybuj. Happy end. Subskrybuj. Biały Magic i coś tam. Natychmiast. Ruszaj tą dupę i nas subskrybuj. Albo... Co? Odpalimy TNT. No dawaj, odpalaj TNT. Jest w tym składzie, coś tam, coś tam. Na co jeszcze czekasz? To wiecie co, może i bym ich zasubskrybował, jakby podali ten. Ale jak tak subskrybuj ty nobie i w ogóle, no to mnie to bardziej odciąga od subskrypcji niż żebym miał ich subskrybować. To takie trochę... Moim zdaniem trochę dziwne. A zobaczymy, co się stanie. A propos tego, czyli że to chyba koniec mapy jest, nie wiem. Nie jestem pewny, ale niestety chyba koniec. Nie chcę mi się z wami żegnać, bo dopiero zacząłem. Kurczę. Jeszcze coś miałem powiedzieć, że po tym odcinku będzie następny odcinek, on będzie już normalny. A bardzo was proszę o to, abyście może jakieś fajne nazwy mapy dodawali, nie taka krótka mapa, bo to moim zdaniem sensu nie ma. To jakieś trochę dłuższe i po polsku, i w miarę na jedną osobę. Bo na dwie to ten.
To będzie trochę lipa. Sorry, że nie dodawałem odcinków, tak, ten. Ale musiałem... No, miałem inne rzeczy do załatwienia. Aha, czyli jesteśmy tam na początku. Ej. Ale teraz właśnie tych odcinków specjalnych, to był pierwszy, może będzie więcej. Dziwne, dwa obrazy. Piękny obraz. Może będzie więcej. Ale teraz właśnie zajmę się tą normalną serią. I mogę wam powiedzieć, że tam u siebie na serwerze, to znaczy u siebie, tam gdzie nagrywam serię, coś nowego wybudowałem i bardzo was zachęcam do obejrzenia odcinku, który się ukaże już niebawem. Kurczę, dodam, nie wiem, o mat. Dodam 3-minutowy odcinek, bo nie wiem, ile nagrywam. To chyba 3-minutowy dodam. Sorry, sprawdzam, ile nagrywam. Nie sprawdzę, ile nagrywam, dobra. Jaki jestem przerąbany. Sorry was. I dodam 3-minutowy odcinek i nie ma sensu, no. Ale po co będę przedłużał, przeciągał. Także zaraz, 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 poczekajcie. Cześć! <laughs> Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. No to cześć! Co ja tutaj robię? To cześć wam powiedziałem. To siema!